Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w kolejnym odcinku Thiefa. E, tak, mówiłem o Thiefie i mówiłem i mówię, czemu nie mam kurwa celownika? Chciałbym mieć celownik, gro! Czemu kurwa nie mam celownika? Teraz mam celownik, coś się zbugowało. No dobra, okej. Prawda jest taka, że nawet kurwa już nie pamiętam, jak się gra w tą grę. E, tak więc będzie epicko po prostu moim zdaniem. Jest sens go w ogóle obezwładniać? Nie wiem. Może lepiej nie. A, cóż, no będziemy kontynuowali, zobaczymy, jak dużo uda mi się tej gry w tej chwili skutecznie przejść. Mam nadzieję, że przynajmniej coś ugram.
Am I coming down with the dark rot?
Pamiętam, że tutaj coś ostatnio zjebałem i potrzebuję teraz tego ziomka najzwyczajniej w świecie rozproszyć chociażby tą butelką, żeby móc się przekraść tam na prawą stronę, bo gdzieś tutaj z powrotem wyskoczyłem i nie chciało mi się jeszcze raz tego przechodzić, ale że nawet nie pamiętam dokładnie, co się działo, to zrobię to po prostu jeszcze raz.
Or the gloom? Keep freaking fake gold teeth in a jar.
Mam butelkę, którą sobie siepniemy tam. Kolega się zainteresuje, a my wtedy sobie przejdziemy tutaj bziom i bziom i nas nie ma. Eee, w Thiefa nie grałem. Dlaczego? Dlaczego nie grałem tyle czasu w Thiefa? Dlaczego była taka przerwa? Dlaczego to... Jak się kurwa przechodziło? Eee, tym? Tak. Eee, w Thiefa nie grałem tak długo, ponieważ, uwaga, dlaczego też? Eee, nie grałem w Thiefa, gdyż nie był on dla mnie grą priorytetową. Thief to było coś, na co niekoniecznie czekałem, ile to ja na tą grę nie czekałem. Tak, po prostu chciałem sobie zagrać, bo gra wychodziła, bo wydawała się... Chuj, chyba mój monitor drugi słyszeliście. Bo wydawała się fajna, więc stwierdziłem, że dam jej szansę, aczkolwiek na pewno kiedy wyszedł Infamous i kiedy wyszedł Thief, to odeszła ona zdecydowanie na dalszy plan, bo nie czułem absolutnie potrzeby grania w nią.
I asked the Eelbiters for clothing, not putrid rags. What are those stains, anyway?
Jako że, no, nie była dla mnie taka ważna jak pozostałe gry.
Even the tailors found a way to milk the gloom for a profit.
Dobra, oni tam właśnie sobie siedzą, a to trochę nie pasuje mi, ponieważ ja, ja chcę sobie tam właśnie do góry jakoś w miarę wejść na szybko, gdyż chyba tutaj na piętrze jest tak w miarę bezpieczniej.
Fabrics rancid. I won't give you a single coin. Wait, wait, wait. Be hasty.
I nie chcę zbierać tego przedmiotu, chcę wyłączyć, wyłączyć świeczki, tak. Wyłączmy świeczki. Zobaczymy, jak mi się będzie grało w tego Thiefa. To, że do niego wróciłem, oczywiście nie gwarantuje, że go skończę, może nadal ta gra po prostu e, stwierdzę, że jednak nie do końca jest dla mnie i ją porzucę, wow! Nie porzucam jakoś strasznie dużo gier, ale kiedy to robię, mam ku temu bardzo, bardzo konkretny powód, tak więc trzeba będzie sobie to wszystko poobczaić i porozgarniać. To właśnie było chyba do wycięcia, tak sobie teraz przypomniałem. Kiedy ostatni odcinek Thiefa był? No, tygodnie temu, tak więc cóż, South Park, na którego, na którego czekałem długo, i Infamous, na którego czekałem jeszcze dłużej, zdecydowanie wyparły Thiefa, no ale cóż, przynajmniej muszę spróbować go skończyć, kiedy już tak bardzo się do tego w tej chwili zabrałem, więc nie płaczmy tutaj, nie będę się starał, znaczy teraz się nie ma czego bać, nie, tylko po prostu
Good find.
Zastanawiam się tylko cały czas, czy gameplay tej gry to jest naprawdę coś, co na pewno coś, co mnie pociąga. Czy jest? Zobaczy się. Tak więc, hmm.
Turn things around for me.
Tutaj właśnie jakiś... Dobra, zamknijmy sobie może te drzwi, żeby móc tutaj jakoś swobodnie operować. I na pewno nie będę wyskakiwał przez okna. Jeżeli będę miał zamiar, to obczaję sobie, dokąd one prowadzą. I to właśnie prowadzi z powrotem tam, którędy tu przyszedłem. Bo widzę tą bramę i przez to okno chyba właśnie poprzednio wyskoczyłem. Bo zabieram sobie szczotkę i inne jakiekolwiek cenne rzeczy, które mogą się tu znajdować. Tej lampy chyba nie wyłączę niestety. Zajebiście. Czekajcie. No, skoro jesteśmy w takiej nieciekawej sytuacji... No kurwa mać, czemu... Czekajcie, ja chciałem wybrać ostrą strzałę normalnie. Gdzie jest ostra strzała? Tutaj? Już? Zgubiliście mnie? Już po sprawie? Mam taką kurwa nadzieję. Jezus Maria, dobra, trochę głupio w sumie zrobiłem, że nie, nie przypatrzyłem się przez dziurkę od klucza, czy coś się tutaj znajduje. Taki trochę się nierozgarnięty zrobiłem przez, przez to, że, że miałem małą przerwę od tej gry. Nie żebym kiedykolwiek w tym Thiefie był w jakikolwiek stopniu rozgarnięty, ale chyba już tutaj nie ma nikogo kolejnego, kto mógłby mnie zaskoczyć. Odpalmy sobie bardzo szybciutko, bardzo szybciutko koncentrację, żeby sobie znaleźć przedmioty, a raczej podświetlić na szybko przedmioty, w których może się coś znajdować, czy które możemy sobie pootwierać. Mamy zamek, w którym chyba zdecydowanie się coś znajduje, ponieważ były ślady ręki na nakastniku, chyba że to nie wiem, były ślady po jakimś agresywnym i bardzo passionate seksie. Trudno powiedzieć, ale jakiś unikacik.
Now, what do we have here?
Dobra rzecz. Tan, tararam, tan, ti, ti, tara. Tu się coś znajdowało, chyba dobrze widziałem? Nie, to chyba mogę podpalić po prostu, dlatego gra mi to pokazuje. Tutaj mamy to, tutaj... Co ja mogę z tym zrobić? Nie wiem, rozbić to? Hard to say. Nie wiem też, co mam dokładnie skąd zdobyć. Przydałby mi się jakiś znacznik misji. Mapkę bym sobie też włączył za chwilkę, ponieważ, jak już mówiłem, muszę się lekko wkręcić w tę grę. W ogóle jestem z siebie dumny, że zacząłem, że odpaliłem nagrywanie tego odcinka, ponieważ już przed chwilą odpaliłem inną grę. I już chciałem tą inną grę nagrywać, ale w ostatniej chwili, powiedzmy, się nawróciłem i stwierdziłem, nie, chuj, za długo sobie już po prostu odmawiam tego Thiefa, że czas w końcu coś z tym zrobić. Przecież ja tutaj już byłem. Aha, tylko że przeszedłem tamtędy, a mogłem wyjść tutaj, co by mnie... Przyszedłem stamtąd. Dobra, czyli jedyna trasa prowadzi na dół, a na dole tutaj był ten nasz kolega. Pierdolony monitor, czemu jakieś takie cały czas mi robi, nie ogarniam. Ciągle się włącza, mimo że ja nie chcę, żeby on się włączał. Mogę zejść jeszcze niżej, zauważam. Tylko co ja znajdę jeszcze niżej?
Rags you're working on down here?
O!
Jednego kolegę widzę. Czy tych kolegów będzie więcej, czy mniej?
Gold teeth in a jar.
Bo jeżeli jest tylko mniej, no to ja mam bardzo, bardzo jasno określony sposób, jak się nim zająć. Może sobie zapiszę grę w takim razie. <clears throat> No, przepraszam, dobra. Spróbujemy coś z tym kolegą zrobić. Tylko właśnie tak, żeby on nie dał rady mnie zauważyć, a żebym ja dał radę go sklepać.
Lifting's the life. Shame I'm all friggin' leather-fingered.
No właśnie, kurde, zaczynam...
Safe, safe, rag, rag, stitcher. Wonder what he's hiding, hiding in there.
Cholera jasna. Ha! Wait a second, dobra, tutaj gościu chce mu chyba safe przeszukać. A to jest chyba tylko jeden kolega, nie? Tak mi się wydaje, dobra. Now you die. Jak to w ogóle fajnie potem ładnie wygląda ta strzała w głowie, muszę stwierdzić. Dobrze, że żadnego kolegi tu nie miał. Strzała prosto w skroń. I no dobra, nie w skroń, ale okolica. Może nawet prosto w skroń. No nic, wyszło ładnie, to się liczy. Jak już mówiłem, nie mam zamiaru się dłużej pierdolić z tą grą i mieć jakiegoś nieprawdopodobnie tifowego podejścia. Jeżeli chcecie oglądać gameplay, w którym się stara jak najwięcej mordować i w sumie w miarę efektownie działać i obezwładniać i tak dalej, zamiast przekradania się, to trafiliście w dobre miejsce, bo taką taktykę mam zamiar obrać od teraz. Mogę oczywiście zgasić to światło i gościa jakoś zaskoczyć, widzę. Ale już pieprzyć to, tu mam zamek do otwarcia. Nie, po co mi tu, po co mam... Załatwiłem gościa jedynego, który tu był i tak, będę się wychylał, jasne. Tutaj coś właśnie cennego nie leży. Ta książka, coś tutaj się znajduje. Kajet Alfonso. Hmm. Dobra, otwórzmy sobie sejfa. Powoli kręcimy i klikamy i gdzieś tutaj będzie... Bum, dobra. Czyli ta mechaniczna ręka będzie... W ogóle to jest cały czas część sidequesta, ja zapominam. Jej, jest mechaniczna ręka.
Sorry, Afonso. This hand has modeled its last glove.
Tararim. Ucieknij z zakładu Alfonsa. Tak trudno będzie z niego uciec, znaczy w ogóle wyjść. Mogę też oczywiście zacząć się bawić ogólnie w mordowanie wszystkich, którzy tutaj się znajdują. O kurwa, tutaj zaczęli męczyć tego krawca. Tego krawca. A to sukinsyny. Dobra, czekajcie, bo ja się tu zaraz zgubię. Ale chyba jeżeli zrobię tak... Tak, to wyskoczę sobie tutaj na ulicę i to jest w sumie mój cel w tej chwili. Drzwi bym sobie chętnie zamknął, żeby ewentualnie nikt mnie tutaj nie zaskoczył. Ha. A i właśnie jak będzie wyglądała sytuacja z zaskoczeniem tam? To jest dobre pytanie. Ponieważ oni mogą łazić równie dobrze zaraz pod tym.
Something will float down the river for me tonight.
Hmm. Zapiszmy sobie grę. <laughs> I spróbujemy sobie tutaj normalnie wyjść.
Okej, na razie jestem jakoś w miarę chyba ukryty. Tam jest jakiś kolega. Zobaczymy, czy zabicie go będzie najlepszą taktyką. Trudno powiedzieć.
It's all friggin' rats and no show.
Nie mam już niestety ostrych strzał. Muszę się w nie zaopatrzyć. A za to ognistą strzałę. Nigdy jej, kurde, w sumie nie wypróbowywałem. Nie próbowałem, nie wypróbowałem jej. Mam coś, czy mogę ich rozproszyć? No niby mam.
One out.
Mnie tu w ogóle zauważy? Właśnie on się tak odwraca, nie odwraca. Tam się zainteresuj. Mnie tutaj nie ma w ogóle.
You've got hammers coming in here. I'll find you!
Nie znajdziesz mnie, nie znajdziesz, bo ja już przeszedłem obok ciebie, sukwo. Uciekamy zatem, proszę bardzo. Wyszedłem z zakładu Alfonso. Jezus Maria, Jesus fuck. Ta, <laughs> super. O, zabicie lub ogłuszenia wrogów jeden. Czyli wykonałem jakieś wyzwanie, nie wierzę. Ukradnij wszystkie łupy sześćdziesiąt sześć procent. A, nawet mnie to jakoś straszliwie nie zależało na tym. W ogóle tak mi średnio zależy już na tej grze. Nie mam, powiedzmy, takiej absolutnie chęci progresowania dalej. To nie jest gra w moim stylu, w moim typu, w moim typie i mam wrażenie, że to jest kolejna rzecz, do której strasznie, straszliwie na siłę będę wracał. Tak więc muszę zdecydowanie jeszcze przemyśleć granie w to. No bo cóż, ja nigdy, kurwa, fanem skradanek nie byłem. I nigdy jakoś straszliwie mnie nie rajcował gameplay skradankowy, że trzeba się chować. Ja wolę Infamous. Infamous to po prostu był genialny gameplay jak dla mnie. Nie wiem, czy widzieliście, jak ja się po prostu zajebiście przy tej grze bawiłem, kiedy mogłem po prostu chodzić, napierdalać tymi mocami, skakać po budynkach. To było to. To było to, co naprawdę mi się podobało, a nie to, co się znajduje tutaj właśnie w Thiefie. Sami zresztą mogliście zobaczyć, jak bardzo ja się teraz zmuszam de facto, żeby w tą grę grać. Tak więc nie wiem, czy to jest zdrowe podejście, czy, czy to jest naprawdę sposób, w jaki ja powinienem działać, żeby grać w gry, w które tak de facto średnio mi się chce grać, ponieważ no... No tak jest, no średnio mi się chce w tą grać, grać, nawet mi się nie chce już w tej chwili. Fajnie, że mnie tu nie widzą, zajebiście. A nie chce mi się w tą grę grać, no bo to nie jest gra w moim stylu, najzwyczajniej w świecie. Ja jestem stylem człowieka, który lubi napierdalanie F P S-y, dlatego sto razy bardziej wolę sobie zagrać teraz chociażby w Titanfall, czy nawet w Dark Soulsa, w którym czuję gameplay będzie przejebany, chociaż no wiele bardziej w Titanfall, czy jakiekolwiek inne rzeczy niż kurde jakieś tajemnicze skradanki, gdzie się trzeba trzymać w cieniu, gdzie trzeba robić niestworzone rzeczy, żeby nas nie zauważyli. Jak nas zauważą, to mamy de facto przejebane, no bo przecież kurde oni są silniejsi od nas. Dlatego obawiam się powoli, że to nie dla mnie trochę jest, szczerze mówiąc, tak więc o, zdecydowanie muszę tutaj przemyśleć to wszystko, co by się będzie działo.
Tak więc no. Tak, no.
Now to see Jacob.
Przyjaciele w potrzebie, do Jacoba. Obawiam się, ludzie, tak kurde myślę o tej teraz grze i o tym, co przed chwilą powiedziałem, jak bardzo ja na, tak naprawdę e, zmuszam się, żeby w tą grę grać, ponieważ odczuwam taką pewną presję z waszej strony.
There's a lot of panicking people in Greystone Plaza. I'm guessing it's too late to get anything from Jacob. But I am close to Eastwick's house, the Baron's architect.
E,
If anyone knows a back door into the keep, it will be the man who built it.
jak już powiedziałem, nagrywam teraz ten odcinek, ponieważ czuję naprawdę sporo presji z waszej strony, żeby w tą grę zagrać, ponieważ naprawdę dużo osób oskarżało mnie o to, że nie gram w grę, bo się boję, że się sram, że piąty ten, ale to nie chodzi o piąty poziom, bo kurde, grałem w gry, gdzie były motywy już jakieś demoniczne, straszne, może nie mówię tutaj koniecznie o na przykład Outlaście, który po prostu jest typowym horrorem, który ma sprawić, że gracz się zesra w gacie. To nie jest kwestia tego, że ja się boję tej gry, po prostu to jest to samo co w Splinter Cell Blacklist, szczerze. Nie wiem, czy wy widzieliście moje odcinki ze Splinter Cella Blacklist, ale zakończyło się to tak podobnie, jak mniej więcej mi się zakończyć teraz niestety Thief. To znaczy, że nie chce mi się w tą grę grać, nie chce mi się w tą grę grać i to nie jest, powiedzmy, wina... Znaczy nie no, miałem mówić, że to nie jest moja wina. To jest moja wina, bo to nie jest po prostu gra dla mnie. Myślę, że porwałem się trochę na coś, co wydawało mi się, że będzie w miarę przystępne, jednak okazuje się, że nie jest. Jedyna szansa dla gier skradankowych w moim, w moim przypadku... Co tam się kurwa dzieje? W moim przypadku nastąpiłaby, gdyby to był co-op, ponieważ Splinter Cell Conviction to była chyba ostatnia gra, którą, taka, taka skradankowa, w którą grałem i naprawdę grało mi się przyjemnie.
For Basso's sake, I hope the keep is built as strong as they say.
Ale drugi raz bym do niej nie podszedł, gdyby, uwaga, nie to, że grałem w nią z Hantą. Z Hantą przeszliśmy sobie Splinter Cella Blacklist prawie całego na koopie, bo jakoś tak nie mogliśmy się na końcu zgrać w granie w tym koopie. Coś nam też chyba nie wyszło i się nawkurwialiśmy i tak dalej. No i summa summarum grało się naprawdę fajnie, a tutaj, kiedy muszę się tak sam skradać, jeszcze potem mam właśnie tą zapowiedź duchów, walki z jakimiś kurwa potworami, które co prawda napisało mi dużo osób, że o, jedna strzała eksplodująca i gościa nie ma i jest niby fajnie i nie ma się co martwić, bać.
Eastwick City House.
Ostatnią taką grą, w której powiedzmy, też sobie przypominam, to był Dishonored.
No one ever called his work subtle. Seems I'm not the only one making that house call tonight.
W Dishonoreda grało mi się naprawdę przyjemnie, bo to była całkiem inna sprawa. Tam nie miałem poczucia takiego, że zaraz mi coś ktoś kurwa wpierdoli, zabije mnie. Tylko tam byłem przekonany, że jeżeli wdam się w walkę, to mam absolutnie dużą szansę. Tutaj powinno się skradać, tutaj gra się opiera na, na tym, żeby być złodziejem, żeby kraść te przedmioty i tak dalej, i tak dalej. Ale to wszystko to jest takie pierdolenie straszliwe. Głównym powodem, dla którego oficjalnie niestety porzucam serię, ponieważ trochę po to stworzyłem ten odcinek, jest powiedzenie wam, że to nie jest gra dla mnie. I ja zdążyłem się nauczyć tego po tym, jak bardzo, jak straszliwie przez ostatnie dwa tygodnie robiłem wszystko, żeby tylko nagrywać rzeczy inne niż właśnie e, niż właśnie Thief i... No i cóż, co ja wam poradzę, no takie życie, nie mam siły, nie mam siły na tą grę, nie mam siły na ten świat i to taki mrok, deszcz, ciemno i zbieranie przedmiotów. Było fajnie, ale niestety się skończyło i czas zastąpić to coś po prostu, przy czym nie, przy czym nie będę narzekał, przy czym nagrywanie każdego kolejnego odcinka nie będzie dla mnie de facto męczącą rzeczą, tak więc zakończymy tutaj chyba serię Thiefa, wątpię, żebym kiedykolwiek do niej powrócił. Oczywiście save'y w cloudzie na Steamie pozostaną, jeżeli kiedyś wymyślę sobie, żeby sobie do niej powrócić, to być może to zrobię, ale w tej chwili powiedzmy nie kończę serii, nie przerywam, ponieważ nie mówię, że nigdy tej gry nie skończę, ale przynajmniej na razie, kiedy nie mam naprawdę ochoty jej skończyć, serię zawieszamy i kolejne odcinki się niestety nie pojawią, tak więc niedługo trzeba będzie pomyśleć o jakichś innych grach, które bardziej mnie zainteresują. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.